Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus pełen Ducha Świętego powrócił z nad Jordanu i 40 dni przebywał w duchu na pustyni, gdzie był kuszony przez diabła. Nic w owe dni nie jadł, a po ich upływie poczuł głód. Rzekł wtedy diabeł: jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz temu kamieniowi, żeby się stał chlebem. Odpowiedział mu Jezus: napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek. Wówczas wyprowadził go on w górę, pokazał mu w jednej chwili wszystkie królestwa świata i rzekł diabeł do niego: Tobie dam potęgę i wspaniałość tego wszystkiego, bo mnie są poddane i mogę je odstąpić komu chcę. Jeśli więc upadniesz i oddasz mi pokłon, wszystko będzie twoje. Lecz Jezus mu odrzekł: napisane jest, Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Zaprowadził go też do Jerozolimy, postawił na narożniku świątyni i rzekł do niego: jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się stąd w dół. Jest bowiem napisane: aniołom swoim rozkażę o tobie, żeby cię strzegli i na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Lecz Jezus mu odparł: powiedziano, nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Gdy diabeł dokończył całego kuszenia, odstąpił od niego aż do czasu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Nie mogło nam się właściwie lepiej trafić. To jest najlepszy fragment z Ewangelii na rozpoczęcie rekolekcji wielkopostnych, to wyjście na pustynię, bo właściwie rekolekcje i Wielki Post są takim czasem przebywania na pustyni, która ma też znaczenie w dużej mierze symboliczne, szczególnie dla naszego życia wewnętrznego, życia duchowego. Ale żeby zrozumieć to, że Jezus spotkał diabła na pustyni, to tak naprawdę trzeba się cofnąć do Księgi Rodzaju.
Dlaczego? Pamiętamy scenę z Księgi Rodzaju, kiedy to nieposłuszeństwo pierwszych rodziców doprowadziło do tego, że Bóg ich musiał wydalić z raju. Jest tam takie hebrajskie słowo, które oznacza wyrzucenie z raju. Tak? Pamiętamy tą scenę, ale pamiętamy też, że w raju ktoś został. Kto został w raju? Bo rodzice musieli opuścić, ale został tam wąż. Bo Bóg węża z raju nie wyrzucił. I teraz mamy dzisiaj scenę, kiedy to Jezus przez Ducha Świętego zostaje posłany. My mamy tłumaczenie takie polskie, że On został wywiedziony na pustynię, ale u Marka, jakbyśmy zobaczyli tekst oryginalny, jest takie greckie słowo ekbalei, został wyrzucony na pustynię. Bo to jest analogia do Księgi Rodzaju. Adam wyrzucony z raju, a Jezus wyrzucony na pustynię. I kogo tam spotyka? Diabła. A gdzie diabeł został? W raju. Proszę zauważyć, co diabeł potrafi zrobić z raju. Pustynię. Bóg czyni raj miejsce idealne do życia. To idealne miejsce do życia zły duch zamienia w pustynię, w miejsce, gdzie się nie da żyć. I ta Ewangelia jest bardzo, i ten fragment z Księgi Rodzaju, one są skorelowane, one są razem po to, żeby nam jedną rzecz uświadomić, że jak ja zaczynam paktować ze złym duchem, odchodzę od Boga, to moje życie może stać się pustynią. Nie? Nawet jeśli świat mi mówi, że mi zapełni tak naprawdę pustkę, to nie jest możliwe. Poznałem kiedyś takiego człowieka, który w Polsce wygrał bardzo duże pieniądze w totolotka. Nie? A poznałem go w szpitalu psychiatrycznym, bo zastępowałem tam kapelana i poznałem tego człowieka. A bo zwrócił swoją uwagę przez to, że czytał Ewangelię. I ja mówię tak, widzę, że chyba tym samym się interesujemy. A ten mężczyzna mówi, proszę księdza, co mi pozostało? Mówi, byłem naiwny, bo mi się wydawało, że jestem w stanie zdobyć świat. Widzi ksiądz, gdzie teraz jestem? I teraz dopiero dzięki słowu rozumiem, gdzie popełniłem błędy. Diabeł z naszego raju jest w stanie uczynić pustynię. Ale proszę zauważyć jedną istotną rzecz, że wychodzi Jezus na pustynię i go nokautuje.
Ale za pomocą czego? Słowa. Bo Jezus w żaden sposób z nim nie dialoguje, tylko używając słowa. I znowu jak się cofniemy do raju, to możemy tak powiedzieć bardzo kolokwialnie, że wąż, uosobienie diabła, on załatwił pierwszych rodziców przez to, że zniekształcił słowa, które skierował do nich Bóg. A Jezus tutaj cały czas cytuje Pismo Święte w oryginale. Moja i twoja właściwie walka ze złem w życiu, nie? To jest tylko i wyłącznie walka za pomocą słowa. Nie ma innych metod. Nie? Słowo to jest bardzo istotna rzecz. I tak naprawdę jak widzimy jakichś mistrzów życia wewnętrznego, czy świętych, no to oni walczyli ze złym, z pokusami za pomocą słowa. I właściwie to słowo staje się dla nas takim przewodnikiem po naszych rekolekcjach, dlatego że my chcemy mówić o wierze. Ja nie chcę absolutnie Państwu mówić o tym, jak macie żyć. Bo to jak macie żyć, to wam Pan Bóg może powiedzieć. Nie? Tylko chciałbym przybliżyć tą problematykę słowa, dlatego że słowo jest fundamentem dla naszej wiary. Wiara, religijna wiara rodzi się ze słuchania słowa. A czym ta wiara jest? Naszą relacją z Bogiem. Nie? Proszę zauważyć, jaki jest ogromny problem z wiarą, jeśli się ją sklerykalizuje. Na przykład w Polsce przeżywamy taki ogromny problem sklerykalizowanej wiary. Nie? Ja nawet jak w rodzinie jestem na jakimś takim, no na jakimś spotkaniu rodzinnym i tak dalej i pojawia się w cudzysłowie temat wiary czy religii, no to się gada o księżach. I ja nieraz później mówię tak, słuchajcie, no to dobra, pogadaliśmy, ale teraz pogadajmy o wierze, czyli o Jezusie, no to wszyscy milczą. Nikt nie ma nic do powiedzenia. Nie? W mediach pojawia się tak zwany problem religijny, no to się gada o księżach. To jest bez sensu. Bo wiara to nie jest nasza relacja z duchownymi, tylko to jest nasza relacja z Bogiem. To jest ja i On. Nie? Ja sam w swoim życiu kapłańskim w pewnym momencie rzeczywiście zauważyłem to, że ja ludziom powinienem mówić o Jezusie. Nie gadać im o zasadach, tylko o Jezusie. Tak? Bo Jezus wcześniej czy później do zasad podprowadza.
Otóż wiara. Pamiętam taki wywiad, on był taki wywiad, to gdzieś tam w telewizji, już nie pamiętam nawet w jakiej, dziennikarka rozmawiała z pewnym politykiem. No i tam w trakcie tej rozmowy pojawił się właśnie temat wiary. On mówi, że jest niewierzący. A ona go pyta, no ale jak to, no, jest pan niewierzący? On mówi, tak, jestem niewierzący. A jak to się stało? No, mówi, jak miałem 16 lat, przyjaźniłem się z pewnym księdzem i ten ksiądz z kobietą odszedł z kapłaństwa. I ja straciłem wiarę. Ja miałem ogromny niedosyt, bo ja miałem ochotę, oczywiście przez telewizor się nie zapytam, ale miałem ochotę zapytać tego człowieka, to w kogo ty wierzyłeś? Wierzyłeś w Jezusa, czy wierzyłeś w tego księdza? Nie? Na kim buduję i na co stawiam? Proszę zauważyć, dzisiaj w przestrzeni hierarchii Kościoła pojawiły się problemy, różnego rodzaju przestępstwa. I to jest dobry moment, żeby zadać sobie pytanie, czy ja stawiam na Jezusa, czy ja stawiam na duchownych. I odpowiedź, kluczem do odpowiedzi jest Słowo. Bo Bóg kieruje do mnie i do ciebie Słowo, żeby się z tobą zintegrować, a nie potrzeba nam tutaj, żeby jeszcze na tej drodze stał ktoś inny. Owszem, duchowni jak najbardziej, sakramenty, rozmowa, spowiedź, msza święta. Ale buduj swoją relację z Jezusem. Z Nim. Nie? Słowo mamy dostępne. No najczęściej jest takie tłumaczenie, ale ja nie rozumiem tego, co czytam. Nie szkodzi. Naprawdę, jeśli chodzi o kwestię słowa, to nie musimy rozumieć to, co czytamy. Jak Boga kocham. Dlaczego? Dlatego, że proszę zauważyć prostą analogię. Ludzie oglądają czy czytają w gazetach różnego rodzaju informacje z zakresu życia politycznego, ekonomicznego, gdzie padają specjalistyczne pojęcia, nie wiem, jakaś dewaluacja i tak dalej. Nie rozumieją tego, ale dalej oglądają wiadomości. Więc co stoi na przeszkodzie, żeby tego, co w Słowie Bożym nie rozumiem, słuchać? Dzisiaj nie rozumiesz, za tydzień zrozumiesz. To jest co innego, bo Słowo Boże to nie jest informacja z gazety, to nie jest książka. Tylko to jest słowo, do którego ja wracam, które czytam, na podstawie którego proszę Boga o to, żeby mi dał światło zrozumienia tego słowa.
Słowo jest fundamentem. Wiara rodzi się ze słuchania. I to sobie warto zapamiętać. A wiara jest relacją z Bogiem. A z tej relacji dopiero wynika moje życie moralne. Bo dlatego, że to nie jest tak, że wystarczy, że ja się nauczę, nie wiem, przed pierwszą komunią świętą 10 przykazań, czy innych tam, prawda, zasad. I ja, aha, no tak, 10 przykazań mam w głowie, no to od dzisiaj ja będę postępował moralnie. Absolutnie. Jakbyśmy czytali sobie w oryginale te 10 przykazań, które Bóg daje Mojżeszowi na górze Synaj, to Bóg je daje i one są zapisane w formie niedokonanej. My mamy złe tłumaczenie na polski. Bo my uczymy nie kradnij, nie zabijaj, nie cudzołóż. A Bóg mówi nie będziesz. Nie będziesz tego robił. Kto w nas tego dokona, że nie będziemy? Bóg. Bo jeśli my sami chcemy wziąć na swoje barki przykazania i je wykonać, to jesteśmy w strasznym błędzie. To co jest naszym zadaniem? To co ja mam w życiu robić? Poznawać Boga. Na podstawie słowa. Bo Pan Bóg we wszystkich przykazaniach, w tych 10 słowach mówi nie będziesz, ale tam jakbyśmy czytali dokładnie, to w jednym miejscu już poza przykazaniami mówi do Mojżesza tak, ale jedno będziesz robił. Co? Będziesz blisko mnie. I po to my mówimy o tych sakramentach, prawda, i o uczestnictwie we mszy świętej, żeby być blisko Niego. Dopiero wtedy się może w naszym życiu dokonać zmiana. Proszę Państwa, Państwo są w relacjach, są w małżeństwach. Tak? Proszę sobie przeglądnąć historię swoich małżeństw, jak wasza relacja was zmieniła. Albo jak dziecko się pojawiło. Proszę zobaczyć sobie, jak ta relacja do dziecka, do męża, do żony, nie wiem do kogo tam jeszcze, was zmieniła. Tak samo ma nas zmieniać relacja z Bogiem. Dlaczego? Bo jak się ktoś pojawia w naszym życiu, to co się dzieje? Chcemy dla Niego być. Nie? Jak ja chcę dla Jezusa być, to ja wstaję, załóżmy, nie wiem, tam o 6 czy 5:30, bo ja chcę z Nim pobyć. Nie? Jest taki, nie tak dawno udzielał wywiadu taki jeden z menadżerów jednej z wielkich korporacji w Polsce. Fantastyczny wywiad. On był na Deonie. <clears throat> Ja go gdzieś tam mam, ale nie mam przy sobie telefonu, mniejsza z tym. Natomiast to świecki mężczyzna, właśnie to jest to dzisiaj rola świeckich i ich świadectwa jest nieprzeceniona. Bo on mówi, że on tam ma taki wywiad, gdzie mówi o tym, jak on to rano wstaje i po cichu wychodzi z łóżka, żeby żony nie obudzić i dzieci. I siada sobie po ciemku w pokoju, zapala świeczkę i zaczyna po prostu dialog z Bogiem.
Nawet tam używa takiego i zaczyna się to nasze tete a tete z Bogiem. To jest to. Relacja. Relacja to jest wiara. Ta nasza wiara to nie jest tylko uznanie tego, że ja wierzę w to, że tu zaraz nastąpi przeistoczenie, że ja wierzę w to, że nie wiem, ksiądz jest ważnie wyświęcony, istnieje Bóg i tak dalej. To nie, ateiści też wierzą, że istnieje Bóg, tylko negują tą wiarę, no. Ale to mniejsza z tym, nie będziemy w to szli. Natomiast sprawa jest taka, że wiara to jest ta moja relacja. To znaczy, co to? To znaczy moje bycie dla Niego. Nie? I najlepiej to zrobić właśnie w taki sposób, odnośnie do słowa. Czy ja na przykład w ciągu dnia znajduję czas na słowo, albo... I to nie chodzi o to, żeby znajdować godziny. Początkowo to może być minuta. Bo jak człowiek jest rzeczywiście zapracowany i tak dalej, nie jest... To nie ma takich wymagań, absolutnie. Ale relacja, bo ona nas zmienia. Proszę zauważyć jedną rzecz w dzisiejszej też Ewangelii, to jest przepiękne słowo, mianowicie o tym, jaka powinna być postawa na tej relacji, w tej relacji, bo diabeł, co on robi? On wychodzi do Jezusa i on zaczyna ze złego poziomu. Dlaczego? Bo on sobie zaczyna z nim rozmawiać z poziomu Boga. Bo szatan ma to do siebie, że się stawia na miejscu Boga dość szybko. I to pokazał nam ubiegły wiek, a zwłaszcza historia Europy, ale zresztą nie tylko, bo w ubiegłym wieku dwóch największych ateistów, Józef Stalin i Adolf Hitler, oni co zrobili? Postawili się w miejsce Boga. Kiedyś dość dokładnie przeczytałem taki Tagebuch, który jest napisany, czyli dziennik z życia Adolfa Hitlera napisany przez Himmlera. Nie? To tam ewidentnie wychodzi co? Jego w cudzysłowie ambicja wskoczenia na miejsce Boga. Nie? Wskoczenie na miejsce Boga. I proszę zauważyć, jak szatan wskoczył na miejsce Boga i mówi do niego tak. Tobie dam potęgę i wspaniałość tego wszystkiego, bo mnie są podane i mogę odstąpić je komu chcę. Oczywiście nie dość, że wskoczył na miejsce Boga, to jeszcze kłamie. Tak? Czyż tych słów nie słychać dzisiaj na świecie? Tobie dam potęgę i wspaniałość tego wszystkiego, bo mnie są poddane. Nie? Jeśli więc upadniesz i oddasz mi pokłon, wszystko będzie Twoje. W relacji z Jezusem wyjście do tej relacji musi być wyjściem z pułapu pokory, ale pokory dobrze rozumianej, takiej jaką miała Matka Teresa z Kalkuty, bo pokora łączy się z odwagą. I to mówi Bóg w Starym Testamencie. Bóg mówi do ludzi tak: przyjdźcie i spór ze mną wiedzcie.
Nie? Czyli nie chodzi o pokorę jakichś takich, prawda, obniżonych lotów, taką pokorę sceniczną niemalże, gdzie ja, prawda, nie wiem, kulę po sobie uszy i boję się w ogóle wzrok w stronę Boga podnieść, bo pamiętajmy o tym, że bojaźń Boża to nie jest lęk przed Bogiem, tylko traktowanie Boga jako autorytet, bo my w ogóle Boga się nie możemy bać, bo to lęk to jest coś destrukcyjnego, coś fatalnego, coś, co pochodzi od diabła. Więc tu jest sprawa, pokora, ale taka w duchu Matki Teresy. Matka Teresa z Kalkuty, jak leciała do Stanów Zjednoczonych, to wszystkie dzienniki miały ją na pierwszych stronach gazet. Tak? A jak poszła na spotkanie takich milionerów, bogatych tego świata, bo ją zaprosili, żeby im powiedziała coś o sobie, od siebie, to przyszła i powiedziała tak: słuchajcie, ja nie żebram od was pieniędzy. Ja wam daję możliwość, żebyście zrobili coś dla Boga, Jego ubogich i siebie. To jest pokora, z której wynika odwaga. Jak miała odebrać Nagrodę Nobla i była u króla Szwecji na audiencji, to król jej powiedział, że matko, no ja na jutrzejszej uroczystości się nie pojawię, bo bym matkę przysłonił. A matka Teresa mówi: królu, ależ jutro ani ja, ani król nie będziemy najważniejsi. Bo życzę sobie, żeby był najważniejszy Bóg i jego ubodzy. Pokora, to jest prawdziwa pokora. Bóg mówi, przyjdźcie i spór ze mną wiedzcie. Tak? I w tej relacji z Bogiem potrzeba nam właśnie takiej pokory, gdzie ja mówię Bogu wszystko. Nie? Przecież nie macie takiego wrażenia w swoim życiu, że się zawiedliście na Bogu. A gdzież to w ogóle, jak to można mówić, że się na Bogu ktoś zawiódł? A przecież Piotr i Judasz to są postaci, które się zawiodły na Jezusie. Nie zawiodłeś się, nie zawiodłaś się nigdy na Jezusie? No nie żartuj. To są postaci, to są ludzie, którzy się na nim zawiedli. Tylko Piotr powiedział mu to. A Judasz był milczkiem i nie mówił o tym. Słowo ze strony Boga, ale z naszej strony też do budowania relacji. Tylko słowo autentyczne, a nie takie, że no ja muszę być, prawda, taki. Mi babcia mówiła na przykład, że ja nie mogę zostać księdzem, że ja nie mam powołania, bo ja jestem niegrzeczny. Tak? Takie słyszałem właśnie jakieś dziwne rzeczy, nie?
Właśnie Bóg lubi niegrzecznych. Jakbyśmy prześledzili sobie Stary Testament, proszę zauważyć, kogo tam Bóg wybierał. Takiego Dawida wybrał. No, zdolny człowiek, ale ile on tam szkód różnych narobił. Zresztą do tej sceny Dawida powrócimy sobie we wtorek. Słowo jest tym fundamentem. Słowo fundamentem budowania wiary, czyli relacji z Bogiem. Potrzeba nam pokory i w tym wszystkim też odwagi po to, żeby umieć się do Boga zwracać. Słowo. Ta pokora jest o tyle ważna, zwłaszcza w dzisiejszym świecie, że my mamy wymieszane dwa porządki. Mianowicie proszę zauważyć taką rzecz, że bardzo często próbuje się to, co my mówimy o wierze, to próbuje się sfalsyfikować, uderzyć w to jakimiś osiągnięciami nauki. No to jest pomieszanie porządku. Ja się przedtem odwołałem do Księgi Rodzaju i bardzo często to do dzisiaj pokutuje, że ktoś mówi, no ale dzisiejsza nauka mówi, że to nie tak było, ale chwila. <laughs> Opowiadanie o stworzeniu świata z Księgi Rodzaju nie jest tekstem naukowym, tylko religijnym. A teksty naukowe to jest inna historia. Nie mieszać porządków. Dlatego, że to zmieszanie porządków powoduje, że człowiek odchodzi od Słowa Bożego, bo mówi, no dzisiaj te osiągnięcia, no to nam wskazują na coś innego. Ależ tak, w obszarze nauki, ale w obszarze wiary nie wskazują na nic innego. Więc przekonać się, stać się jak dziecko. Papież dzisiaj Franciszek trochę to próbuje powiedzieć ludziom, czytajcie Ewangelię dosłownie. Co on chce przez to powiedzieć? Słuchajcie, wierzcie w to, co tam jest. Wierzcie w to, bo to jest kwestia wiary. I po śmierci naszej, to już nauka, co nas to będzie interesowała nauka? Interesowała nas będzie wiara, bo ona nas pociągnie ku Bogu. Bo jak tu budujemy relację z Bogiem, to ciągłość tej relacji przechodzi w życie wieczne, bo przecież życie wieczne nie jest. Się modlimy dzisiaj, sprawujemy mszę świętą za zmarłych. O co? O to, żeby weszli w relację z Bogiem, w relację bezpośrednią. Tak? A nie żeby się okazało, bo to jest takie, prawda, dzisiaj, kiedyś ostatnio, no nie tak ostatnio, to było 2 miesiące temu, byłem na takim sympozjum, no i był tam taki człowiek niewierzący, no i tam była taka rozmowa już później przy jakimś tam kawie, czy... No i ten niewierzący mówi, że no mówi, nie żal księdzu życia. I ja mówię, ale o co chodzi? No, tak iść w ciemno za tym, co jest obietnicą podobno Boga.
I ja mówię, ale o co panu chodzi? A on mówi, no jak się okaże, że Boga nie ma, że wieczności nie ma. A ja mówię, a jak się może okazać, że nie ma? Może się tylko okazać, że jest. Tak? Bo jeśli Boga nie ma i życia wiecznego nie ma, to już się nic nie może okazać. Czyli okazać się może tylko to, że jest. Życzę wielu spotkań z Panem w Jego Słowie i budowania autentycznej i głębokiej relacji z Nim. Wierzę w jednego Boga.